Dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od, czego, od czasu, kiedy oglądacie. No i tak, witam w Phasmophobii. Jest dzisiaj ze mną znowu pan Benek. Nie odzywa się. No i pan Xizer.
Siema.
Aha, musiał zebrać bucha, dobrze.
Witam, witam.
I dzisiaj znowu gadamy
No,
Belkowi za kolor
na...
dzień dobry.
wpierdzielił jak zawsze.
Dzisiaj znowu gramy na tych... Yy, na faremkach, na yy, krótkofalówkach, żeby był lepszy klimacik.
Bo, bo się boją, bo się boją na Nightmare'ze.
Dobra, dobra, weź.
Ja się nie boję, jestem Kikachat. To pan Kingslayer obserwa zbroję, tak?
No.
Ja chcę, żeby coś się działo.
Weź.
Ja chcę przeżyć.
Na stanie mi to może dziać się.
Nie, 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 ta, tam można umrzeć.
Dużo. No dobra, nagrywka półtorej godziny, ale... Dzieje się.
Ale... Ale start. No. Także lecimy dur. Lecimy. Chłopaki się już czytują.
Siemanko, witam.
Siemanko.
Witajcie w naszym wanie.
<laughs> Mamy tu niezłe sranie.
Gangwanie.
Nie mamy tu, <laughs> mamy niezłe sranie. Nie ma się czym chwalić, żółk na przybity numer.
Powija po się.
Nie mamy się czymś chwalić, lubię sobie powalić głową w ścianę.
Łapy, łapy!
Dobrze, na razie nic.
Zapraszam, Belku. A, no dobrze.
Dobra, jest, dobra, to jest nasz nowy dom, Katarzyna Dowbor robi investigate.
<laughs>
A co byście tam zrobili? Fotkę?
Ja no tarota kartkę.
Aha!
Tarot znowu?
No, mówiłem do tej głuchy.
O Boże. Po co mu mówiłeś?
Chodźcie, zbierzmy się w kupę i zabijmy się.
Nie, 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 nie.
Idę, idę, lecę, lecę.
Chodź, chodź.
Czekaj, bo bonerka jeszcze szukam.
Kingslayer stawiał, więc ja idę.
Widzicie, widzicie jaki wasz jest youtuber? Gówno.
Ale to Ben stawia, lol. Haha.
The Tower, proszę bardzo.
A, okej.
Full, Hermit. Dobra, wsiadł. Yy, Def, dobra, chowajcie się chłopaki.
Tylko nie wiem, z której strony to mi to nas.
Góra, góra.
No jak zapieprza!
Biegu.
Jak zapieprza pomocy! Revenant! Revenant, Revenant, Revenant. To jest Revenant!
Skąd wiesz? O. Ale szybka śmierć, to jest po prostu niesamowite. Wszyscy umarli. O.
Kto umarł?
Ja.
Rewuś sto pro.
Nie wiem, czy słyszeliście, jak się darłem, że to jest Deo.
A, nie, Piotrek krzyczy Revenant, Revenant.
Piet... Nie, ja się od razu wydarłem, że to jest Deo! I nie wiem, czy słyszeliście to.
Dlatego się zdziwiłem, że on do nas przyszedł tak szybko i nagle wolno.
Tak, bo ja się nie ogarnąłem. Mówię, no to po mnie, nie, bo ja się tutaj schowałem za tą kurwa schody, nie? Mówię, no to chuj, no to umieram.
Please.
Ale wiesz co, tak jak posłuchałem go, nie wiem, czy to zauważyłeś, jak Taj biega, to on jest wolniejszy od Deogena.
Oh, Jesus, I want to die. I don't fucking care, I'm just gonna run.
No.
Deogen jest najszybszym killerem, jeśli chodzi o to chyba.
Para, para, pa, pa, para, pa, pa, pa,
Tak. Nie, najszybszy jest Moroi.
Jak to biega.
pa.
Znaczy, nie, Moroi jest szybszy, co jest zabawne.
Nie, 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 nie.
Moroi
Myślałem, że jak zwolnił, to dlatego, a po prostu gonił Benka.
potrafi.
Oh my god.
No to... Nieźle. <laughs> Piotrula trochę strollował.
Co za kur... No nie.
Piotrulka trochę strollował tutaj.
I don't give a fuck, man.
No.
No nic. No to co, lecimy z kolejnym investigatem.
Jak się bawicie, panowie?
No fajny Revenant ogólnie.
Jest fajny, fajny Revenant.
O, a dlatego, że nie wiedziałem, bo myślałem, że...
Dobra, replay tej mapy.
Ale ty nie usuwaj tego, to było cudowne, panie.
Ale...
No nie, ale ja nie przerywam nagrywki.
Wiesz, to jest, to jest smutne.
Lecimy dalej jeszcze jedną grę po prostu, no.
To dobrze, to dobrze, go next, to było cudowne.
Jak ja słyszę, on to zwalnia?
A wiesz, to...
Mówię, to jest takie, taka moja reakcja.
A dlatego myśl, myślałem dlatego...
De Deogen. To jest kurwa Deogen! Nie próbuję go
Ja myślę, a nie
No wiem.
wyminąć?
było was, nie było cię słychać, nie było cię słychać. Ja myślałem dlatego, że byłem poza range'u i myślałem, że ty uciekłeś mu z poliwizji i myślałem, że jak nie widzi nas i wiesz, i właśnie wolny i zwolnił, nie?
No wiem. Tak, wiem, wiem, wiem. Tak, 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 tak. Nie, tak właśnie.
A jak podchodził do szafki, już mówię, coś sus jest.
Właśnie jak on przy nas był, nie? To on normalnie stał obok tej
Tak, tak.
No.
szafki, jakby szedł w miejscu.
Dlatego ja wyszedłem, już mówię, oj nie, coś tutaj jest nie tak, nie?
Mówię, kurwa.
Dobra, będę ready jeszcze raz.
Ja takie, wiesz, jak mi się smutno zrobiło?
To było cudowne, ja pieprzę.
Bo kurwa, mówię, przeży...
O.
tak myślę, przeżyję to, przeżyję to i bum, kurwa, kark kręcony. No se przeżyłem, kurwa.
O, to było dobre, naprawdę to było dobre.
Oj, cudowna gra, widzowie, no. Ej, no ale przynajmniej jakaś śmieszna gierka jest, tak? Na YouTubka.
To było naprawdę całkiem zabawne. <laughs>
Śmieszna, no to...
Ja chcę jeszcze raz, to musi, to jest Deogen, chłopaki, kurwa.
Ja pierdzielę, naprawdę.
Chcę wierzyć. Jeszcze raz na Deogena, kurwa.
<laughs>
Ale to było piękne, Piotrek krzyczy Revenant, Revenant!
No naprawdę, no bo mówię, kurde, Benek nie?
I ja nagle słyszę tylko takie przynos. Tup, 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 tup.
No naprawdę, ty, holy Jesus. To był hunt przez karty, tak? Tak, tak.
Tak, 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 to bo def była, no.
Pozytywa jest.
I remember. O burza, Feel Storm Realm.
Pozytywa, ktoś chce kręcić?
Co?
Pozytywa jest.
A to teraz chcemy od razu? Daj mu się tak ustabilizować może chwilkę, nie?
No, no nie, nie. Ja tylko mówię.
Poszukajmy kostki, zobaczymy, czy nie będzie tam
No tak.
A co teraz jest znowu?
jakiś o, manekinek.
Jaki jest ten przecież?
Yy, pozytywka, pozytywka.
A, to to nie.
Dyplom for the winner. Ja nie widziałem tego nigdy. Czy było takie coś?
For talking first place in the category pumpkin soup.
Jakiś dyplomik?
Nie widziałem tego tutaj. The fuck. Byłem ślepa, kliknij zwróć uwagę.
To ktoś dobrą dyniową zupę tutaj robi, no.
Pana. Nie widziałem tego nigdy, a trochę gramy.
Jest bez kitu.
Macie prąd włączony.
Pumpkin soup. Zajebiście.
Dobrze, dobrze. Widziałem nigdy tego tutaj dyplomu.
Burza.
No, Phil Stormman.
Ale szczerze mi się przykro zrobiło, bo tak rzadko gram na Deogena, kurwa.
Dobra, używam, co ja będę się...
Smutno.
Oh, I can't hear shit.
W składziku.
Idę na górę.
Może w składziku.
Albo na strychu. Nie ma ducha. Wychodzimy.
Tu.
O, jest.
Słyszę.
To nie jest strych.
Nie, to jest ten pokój tu nad niżej.
Gdzie jest? Serio? Ja nie słyszę w ogóle nic.
Tu. Tu chyba.
To tak cicho słyszę, takie o tak
No tu.
O, nagle, to nagle się, no to podgłośniło się trochę.
Patrz, tu jeszcze kubek był zrzucony, to tutaj.
Hello, can you knock at the window?
No dobra.
Can you make some noise?
Are you here?
Dobra, idę się znosić.
Jesteś. Are you close? Where are you? Are you here?
Ale najpierw, widzowie, to poszukam kostki.
Are you close? Are you scared?
Ponieważ przydałoby się.
What the heck are you? Gagri Gagri? You, you have some plushes here.
Ja jeszcze patrzę za kostką na szybkości.
Idę po itemy w takim razie.
Nie wiem, weźcie, wyjdźcie może.
No ja już idę, tu nie ma.
No idę po itemy już. Jakieś...
Będę podrywać ducha.
I tu. Mmm. I podrywaczu.
What's up, babe?
Dobra, już.
Podrywany będę.
No, to ciekawe, czy Benek Benkowi odpowie tym razem takim seksownym głosem duch. Bo ogólnie przed chwilą robiliśmy nagrywki do pana Xizera i tam duch gadał takim mega hot głosem. A!
Hmm. Mhm.
Yy, Spirit Boxa nie, nie stwierdzam.
O!
Hmm. Mhm.
Może, może słabą bajerę podkręciłem, nie wiem, może ktoś spróbuje.
Idę, idę. Ale może ja, może wiesz.
A Piotrkowi odpowiedział i to tym fajnym głosem.
Lori Bowen, musisz się za Michaela przebrać i wiesz, wtedy będziesz odpowiadała.
<laughs> Michael.
Ale Boogeymanem to nie jestem.
I do Milarki wrzucą na koniec sadkę.
O!
I M F. Coś piszczy.
Drzwi otworzył.
Co, drzwi dotknęła? Chyba nie. Can you do some noise? Noise. No a teraz się patrzę. Noise.
Przynajmniej quest pod I M F-a. <laughs> A?
Mamy questa pod motion sensor, to biorę dwa.
A bisz, bisz.
Ja jeszcze patrzę za kostałką tutaj.
Show yourself?
A dół, dół przeczesałeś?
Nie.
Puknęła w okno, nie mamy tego, nie?
No.
To.
Ufałki.
No nie, ale które to?
Sprawdzam, ale nie wiem, które właśnie.
O, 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 tu rzuciła.
Tutaj te, no też.
Tylko czym rzuciła?
Kubkiem. Tutaj kubek jest.
Dobra, idę po ufałę.
No trzeba, trzeba.
W ogóle nie wiem, F pięć była, czy coś?
Nie, nie, nic póki co.
Nie, nie, nie.
Nothing.
Sprawdź ten kibel, Benek, tutaj, czy kostki nie ma. Dobra. Potrzeba ufałeczki. Ponieważ odciski palców się same nie znajdą.
Nie, no ja tu Bonera nie widzę, nie?
To na dole gdzieś pewnie. Ech, no i zaraz się okaże. Kto tutaj tak narozrzucał? Krzyżem o ziemię, tak?
No bo wywaliłem, bo kurwa poszedłem połączyć sensory.
Ale krzyżem o ziemię?
No za cholerę, nie? Chyba że...
Bo go odwróciłem dwa razy.
Tak się nie godzi.
To jest, to jest dwukrotnie odwrócony krzyż.
Oj, tak jak zwykle. Odklejka.
Dotsa nie widać, orbów nie widać. Sus.
Widać? Nie widać.
Amogus.
Teraz widać? Trochę widać? Trochę nie widać.
E, wchodził ktoś do pokoju, czy...
E, krzesło się rusza, miło.
No, no.
Czy krzesło się rusza rzeczy?
A gdzie jest krzesło? Tu nie ma krzesła.
Pokój obok, pokój obok.
Rzeczywiście.
To może korytarz jest bardziej niż te pokoje.
What the hell? Tutaj jest, patrz. Can you make some noise? Are you here?
Ty, może ona jest faktycznie na korytarzu czy coś teraz.
Takie działanie, no, w sumie może.
Że z korytarza, wiesz, łapie tutaj.
Where are you finally? Drop something, make some noise. Can you turn on this radio? Hello, are you here? Lori Bowen.
Dobra, przenieśmy się.
Make some noise.
Duch jest w nieoznaczonej pozycji, pozytyweczka już jest spalona, więc...
Wezmę kamerę sobie i dotsa tutaj do pokoju jednego. A, wziąłeś już to, okej, well. Prześcignąłeś mnie myślami. I guess.
Aha, widzisz.
Lori Bowen, can you show yourself? Can you knock at the window? Can you do it, please? Come on.
Fajnie jakby drzwi otworzyła, żeby zobaczyć te odciski.
Właśnie, no, no, no.
A może tu odpowie? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you Pete?
No dlatego, że ja jestem pewien, co obstawiam.
No, no możliwe, możliwe.
Chyba, że ja zostanę.
We don't know. Znaczy, znaczy wiesz.
Yeah.
As you wish.
Lori Bowen, can you show yourself? Can you make some noise?
Ej, chłopaki, mam taki
No.
Anything?
postulat. Po tej gierce dodamy swima?
To tam. Jeszcze jak? O!
Te drzwi chyba dotknęła. Te drzwi.
Biegnę z ufałką, no. Tak, can see. Shit, a nie te? Bardziej? Te, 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 odciski palców.
I don't know.
Co to jest?
Tu jest.
To jest hunt.
O, tu szybkie jest.
O, Hanci!
To już przyspieszyła troszkę, nie?
To, to jest Rewuś.
O, w dupę! Ale poszła za nami. To jest Revenant. Ale biega. Ja może to jest znowu Deogen. Ja może to jest Deogen znowu? Nie, no nie. Ja do siebie do pokoju teraz. O, jest. O, w dupę! A ona was zabiła! O to kurde, fajnie. Co ja mam teraz zrobić? Ja jestem w dupie w tym momencie. Piotrek to w ogóle leży i hajluje. A pierdziele, Benek też. <laughs> Co tu się stało? Ty nie, no to, to, to jest... Nie no, fingerprinty? I on taki... Co to mógłby być? Ej, teraz to chłopaki w sumie szczerze nie wiem. Idę po pils, jeszcze coś spróbuję zrobić. Ale... On, on się zachowywał jak Revenant. Czy to możliwe, że to jest Mimsztor? Dobra. To odłożę. Eee, wezmę to. Mi się wydaje, że to może być Mimsztor, chłopaki, że on udawał coś. O kurde. Trochę sus. On was obu dojechał tako. To jest ten kubek rzucony. No bo ci trolują, kurde, mi drzwi ruszyli czy coś. O to. G G.
Kurde, no ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. To jest taki rape. Nie no, ja chyba uciekam i zaryzykuję, że to jest mimsztor po prostu. Bo... Chłopaki, ja uciekam i ryzykuję, że to jest mimik. Wiem, że bez dowodu, bez niczego, ale to był totalny rape. No chłopik gonił. Chłop nas gonił, był wolny. Potem zniknął, przyspieszył. No to o co chodzi? Ale wszystkie te... Wszystkie kwestie zaliczone poboczne, więc... Patrzmy, co to było.
Goryo.
Goryo?
Jesus.
Ale czemu on tak przyspieszył nagle?
Gorio?
To jest po prostu Nightmare Mode i tyle.
Nie wiem, to jest Nightmare Mode
Tyle mam do powiedzenia.
On za nami biegł
bez kitu.
Nie da się.
i nagle ten, ja skręciłem w prawo za stół i on pobiegł za Piotrkiem i normalnie was zategował od razu.
No, był szybszy, był, był, był. Zawienki, bo Bebek mnie sfollowował i zdechłem.
Ja
Pierwszy
Kurwa,
pierdzielę, ale
raz.
wszyscy biegliśmy.
ja razem z wami poszedłem za stół, się schowałem i przeżyłem.
Nie, nie widziałem ciebie.
Co tu się, widzowie...
A w sumie mógłbym odciągnąć go od was i po prostu za tą szafkę się schować, to ja tylko zginął.
Ja przez chwilę znowu myślałem, że to może być ten. Yy, że on za nami szedł, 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 nas gonił, potem zaczął biegać, ale mówię, no nie.
Beo?
Został, no mówię, mimik.
No nie, on cały czas miał tą prędkość.
Tak przyspieszył nagle.
To kończysz chyba nagrywę, co?
No tak, już chyba zakończymy tą nagrywę. Dwie gierki takie kekowe, no ale chyba wiem, jak się odcinek już będzie nazywał.
Hmm.
<laughs> Rape na farmie.
Yes.
Ciekawe duszki. Albo, albo yy, ten, umiejętni inaczej poszukiwacze duchów.
Na przykład Kobe.
No, także yy, tym, tym, tym akcentem w tym kekowym filmiku ja dziękuję za oglądanie.
Bryant. Piotr, Piotr, Piotr. Michael!
O, bo rzucasz.
Jesus.
Także tym, tym <laughs> akcentem kończę odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się spodobało, to standardowa łapeczka, subskrypcja, jeżeli jesteście nowi. Wbijcie z linku w opisie na kanał pana Krzakszczera, on też wrzuca Phasmophobię i Dead by Daylight.
Nie no, gównianie.
I możecie też wbić na mojego Discorda. Także ja dziękuję i y, miłego dnia albo dobranoc.
Nara.
Pa, pa!
Narko.